Jeździmy po całej Polsce od początku września, już ponad dwieście dwadzieścia spotkań.
Sławomir Mentzen, kandydat na prezydenta Polski, był w Wągrowcu. Jak na jego wystąpienie zareagowali mieszkańcy naszego powiatu, zobaczycie na końcu materiału filmowego.
I dlaczego my tak jeździmy? Dlaczego wkładamy w to tyle wysiłku, tyle energii, tyle czasu? Politycy, którzy rządzą Polską od dwudziestu lat, skupiają się na sprawach nieistotnych, skupiają się na sprawach drugorzędnych, na sprawach, które ludzi w ogóle nie interesują. Kiedy Polacy mówią, czego oczekują od rządu, czego oczekują od polityków, zwracają uwagę na rosnące ceny prądu, rosnące ceny ogrzewania, na to, że w sklepach wszystko jest coraz droższe, na niedziałający system ochrony zdrowia. Martwią się Polacy o swoje bezpieczeństwo, zarówno na ulicach, jak i o to, żeby nikt Polski nie napadł, żeby nie było żadnej wojny. To są realne, istniejące problemy Polaków. Tymczasem nasi politycy robią wszystko, żeby przypadkiem nie zająć się którymś z tych tematów. Czy podoba wam się to, jak wygląda system ochrony zdrowia, że się czeka lata w kolejce do lekarza specjalisty? No ja myślę, że nie, nikomu się to nie podoba. Ten system się Polakom nie podoba, nie podoba im się, chcieliby innego. A komu się podoba? No wydaje mi się, że naszym politykom, bo od dwa tysiące trzeciego roku nie było dużych zmian w polskim systemie ochrony zdrowia. To, co mamy teraz, wprowadziło S L D w roku dwa tysiące trzecim przez dwadzieścia lat popisu. Nikomu nie chciało się tego zmienić, tak jakby politykom dobrze żyło się w tym systemie ochrony zdrowia. Czy podoba się Polakom wymiar sprawiedliwości? To, że coraz dłużej trzeba czekać na wyrok, to, że ten wyrok coraz rzadziej ma coś wspólnego ze sprawiedliwością, czy Polacy akceptują sytuację, że czasem w sytuacjach ekstremalnych, jak przed sądem w Wołominie, sprawa potrafi się toczyć dwadzieścia kilka lat, dwadzieścia kilka lat i jeszcze się nie kończy. Mamy rząd, który wyrywkowo uznaje niektóre wyroki Sądu Najwyższego, a innych nie uznaje, który nie uznaje Trybunału Konstytucyjnego. Mamy premiera, który mówi, że mamy demokrację walczącą, więc on po to, żeby przywrócić rządy prawa, będzie łamał prawo. Przecież to jest sytuacja nieakceptowalna. Polacy nie chcieli żyć w państwie, gdzie rząd łamie prawo. No i kandydaci w kółko mówią, że oni to się zajmą bezpieczeństwem, że jak się ich wybierze, to już będziemy tak bezpieczni, będziemy mieli tak silną armię, że absolutnie nic nam nie grozi. A Hołownia to nawet idzie krok dalej. On mówi, że jak już skończy płakać, otrze łzy, to samego Putina w ziemię będzie wdeptywał. A potem przychodzą do mnie żołnierze Wojska Polskiego, mówią: panie Sławku, no będzie problem z tym wdeptywaniem Putina, bo nam wojsko butów nie dali. Na boso mamy go wdeptywać, nie dali nam też śpiworów, namiotów, często mundurów, podstawowego sprzętu. Wojsko Polskie ma amunicji na kilka dni wojny. Polska rocznie produkuje amunicji artyleryjskiej tyle, co Ukraina zużywa w trzy dni. W Polsce od wielu lat nie powstała ani jedna fabryka broni i amunicji. Od gdyby ktoś chciał nawet taką fabrykę otworzyć, bo chciały spółki Skarbu Państwa, to się okazało, że na same formalności Zejdzie im cztery lata na kolekcjonowanie papierków, zgód, pozwoleń, w trakcie, kiedy za naszą granicą toczy się wojna. I o tym mówię od wielu miesięcy, że Polska nie jest w stanie się obronić, bo nie mamy żołnierzy, nie mamy amunicji, nie mamy podstawowego sprzętu. Ale parę dni temu potwierdził to generał Łukowski, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, który na pytanie Bogdana Romanowskiego, a ile Polska by się broniła na wypadek ataku, odpowiedział, że z powodu zapasów to tydzień albo dwa. Szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, generał Wojska Polskiego powiedział w telewizji, że my byśmy się bronili tydzień albo dwa. To Ukraina broni się już trzy lata. Taki jest stan Wojska Polskiego. I do tego doprowadzili politycy, którzy rządzą Polską od dwudziestu lat. Całkowicie nas rozbroili. Jeszcze są na tyle bezczelni, żeby codziennie w telewizji mówić, że oni zadbają o bezpieczeństwo. Ja już nie chcę, żeby oni dalej dbali o bezpieczeństwo, bo tak zadbali, że będziemy się w stanie bronić tydzień albo dwa. Oni wezmą te swoje plecaki ucieczkowe i uciekną do Rumunii, Wielkiej Brytanii czy gdziekolwiek indziej. Tak jak w trzydziestym dziewiątym. Szykują nam powtórkę dokładnie tego samego, że my tu mamy zostać, a oni sobie wyjadą z tymi plecakami ucieczkowymi, bo wojsko się bronić nie będzie czym miało. I jeść też nie będzie czego miało, bo żywności to mamy na trzy dni, nawet mniej niż amunicji. I to polscy... I to oni do tego doprowadzili. Trzaskowski też gębę sobie co chwilę wyciera patriotyzmem gospodarczym. A jak ten patriotyzm gospodarczy wygląda w praktyce? Że jak trzeba budować metro, to bierze firmę z Turcji. Jak kupić tramwaje, to bierze firmę z Korei. Jak kupić drzewka, to specjalnie urzędnicy z Warszawy do Niemiec jechali setki kilometrów, żeby kupić niemieckie drzewka. Naprawdę nawet drzew w Polsce nie można kupić. To jest ten patriotyzm gospodarczy. A gdzie powinno być wielkie lotnisko według Trzaskowskiego? No w Berlinie. Bo po co nam w Polsce, jak już mamy wielkie lotnisko w Berlinie? A skąd mamy mieć prąd? No przecież nie z polskich elektrowni. Te trzeba zamykać. Trzeba prąd kupować z Niemiec i kupować niemieckie wiatraki. Przecież nie będziemy z polskiego węgla i z polskich elektrowni prądu produkowali. No kto by to pomyślał? Albo dlaczego mamy wydawać pieniądze na dofinansowanie zakupu używanych niemieckich samochodów elektrycznych? Bo nie wiedzą, co z nimi zrobić, bo już im się baterie zużyły i nie wiedzą, gdzie ten złom sprzedać, to Polacy kupią, jeszcze państwo im dopłaci. To jest patriotyzm gospodarczy? Może i tak, ale niemiecki, a na pewno nie polski. A polski rząd powinien przede wszystkim dbać o polskie interesy, a nie zagraniczne, a już w szczególności nie niemieckie. Politycy nie szanują naszej pracy, naszych podatków, bo my bardzo ciężko pracujemy i płacimy podatki. I chcemy, żeby te podatki były dobrze wydawane, no ale nie są. Wojsko Polskie, my na zbrojenia wydajemy więcej niż Turcja, więcej niż Korea, prawie tyle, prawie tyle co Korea, więcej niż Izrael. A te państwa mają potężne armie, a my co mamy? Amunicji na pięć dni, prowiantu na trzy dni. Tak politycy wydają nasze pieniądze, zawsze przepłacają, wydają na głupoty, kradną i na potrzebne rzeczy nie ma.
Dlaczego Trzaskowski w Warszawie stawia te toalety za sześćset tysięcy złotych? Przecież to człowiek dom by sobie postawił za te pieniądze. On toaletę za sześćset tysięcy? Co to jest jakaś toaleta z funkcją schronu przeciwatomowego? Jakiś kibloschron? Dlaczego to tyle kosztuje? A wiecie, jak władze Warszawy zareagowały na tą krytykę, że cała Polska się z nich śmieje, że wydali na toaletę sześćset pięćdziesiąt tysięcy? Wiecie, co zrobili? Drugą taką samą stawiają za kolejne sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tak się nad tą krytyką przejęli. Albo po co warszawiakom to wielkie niebieskie gipsowe jajo za dwieście tysięcy złotych z placu Pięciu Rogów, to trzymetrowe gipsowe jajo za dwieście tysięcy? Kto z państwa, mając wolne dwieście tysięcy złotych, by sobie kupił za to gipsowe jajo? Nikt! Byście kupili nowy samochód, dom wyremontowali, może pojechali w podróż życia dookoła świata, ale nikt by nie kupił gipsowego jaja. I czemu ono kosztuje dwieście tysięcy złotych? Ja parę dni temu wyjeżdżałem z Opola, jadę samochodem, patrzę, stoi przy poboczu wielkie, czerwone gipsowe jajo. No to się od razu zatrzymałem. Wyszły panie z muzeum, bo to było Muzeum Wsi Opolskiej. Się pytam pani, po ile te jaja? Bo w Warszawie mają takie za dwieście tysięcy, one mówią, że kilka tysięcy złotych. Czemu to jajo w Opolu kosztuje kilka tysięcy złotych, a w Warszawie dwieście tysięcy? Co się dzieje z tymi pieniędzmi? A większe kwoty wydają tak samo bez sensu jak mniejsze, tylko to mniej widać. Kontrakty wielomiliardowe, to zwykły człowiek tego nie widzi. Czy to powinno kosztować sześć czy siedem miliardów złotych, czy ukradli tam pięćset milionów, czy aż miliard. Wydają też nasze pieniądze, kompletnie niezgodnie z naszymi interesami. Jaki my mamy interes w tym, żeby nasze podatki w formie osiemset plus trafiały na Ukrainę? Po co my to robimy? To po to my chodzimy do pracy, płacimy co miesiąc podatki, żeby ktoś te podatki przerzucał na Ukrainę, na socjal dla Ukraińców mieszkających na Ukrainie. Albo dlaczego Polak w Polsce, jeżeli chce iść do lekarza, musi płacić składkę zdrowotną, bo inaczej go nie przyjmą. A Ukrainiec nie musi. Za nasze pieniądze się u nas leczą, wydłużają kolejki, kupują z naszych podatków refundowane leki i wracają do siebie. Turystyka medyczna za nasze pieniądze. Przecież to trzeba skończyć. Pieniądze polskich podatników muszą iść na potrzeby Polaków, a nie na potrzeby sąsiedniego narodu. Mają swoje podatki, swoje pieniądze, niech tam sobie płacą, a nie u nas. Nie szanują naszej pracy, naszych pieniędzy, naszych podatków, nie szanują też naszej historii, naszej tradycji. Dlaczego Trzaskowski, od kiedy został prezydentem Warszawy, prawie co roku próbuje zakazać przejścia Marszu Niepodległości? Z czym on ma problem? Z tą piękną rzeką biało-czerwonych flag? Przeszkadzają mu te flagi, że chce zakazać? Przecież gdyby te flagi nie były biało-czerwone, a tęczowe, to tam pierwszy na tych swoich obcasach by pobiegł defilować w Paradzie Równości. Ale są biało-czerwone, to ma z nimi problem i chce zakazać.
Albo dlaczego mamy najdroższy prąd w całej Europie? Bo ta banda nieudaczników, nasi politycy wzięli się również za energetykę i to przez to. Wszyscy dookoła Polski mają swoje elektrownie jądrowe, a my nie mamy. Mamy sześćdziesiąt pięć aktów prawnych regulujących funkcjonowanie elektrowni jądrowej i ani jednej elektrowni jądrowej. Mamy urzędy, regulacje, przepisy, spółka co miała to budować i nic. Mówią, że jeszcze dwadzieścia lat i może będzie. Już od dwudziestu lat tak mówią. czterdzieści lat na jedną elektrownię, to w biednym Bangladeszu rok temu skończyli budowę elektrowni, zajęło im dziesięć lat. Czemu w Polsce czterdzieści? I dlaczego zamknięto parę dni temu jedyny polski reaktor, Maria, służący do produkcji leków onkologicznych? pięćdziesiąt jeden lat trwał, wszystko przetrwał, komunę przetrwał, rządy S L D, A W S-u, PiSu, wszystko przetrwał, Platformy nie przetrwał. A wiecie dlaczego? W sierpniu zeszłego roku poszedł wniosek od z tego ludzi od reaktora do Państwowej Agencji Atomistyki, żeby przedłużyli papier, żeby reaktor mógł dalej działać. I ta agencja, jedna agencja nadzorująca jeden reaktor, od sierpnia zeszłego roku się z tym nie wyrobiła. I reaktor trzeba było zamknąć przez polityków, przez biurokrację, przez tego rodzaju rzeczy. A prąd najdroższy jest nie tylko dlatego, że się politycy tym zajmują, ale przez Zielony Ład. Przez Zielony Ład rosną ceny prądu, rosną ceny ogrzewania, rosną koszty produkcji. Ci wariaci, ten Trzaskowski, który myśli, że planeta płonie, ta pozostała banda wariatów, wierząca, że trzeba obniżyć sobie koszty życia, zamienić się w skansen tylko po to, żeby za dwadzieścia lat było jeden stopień chłodniej, oni chcą, żebyśmy na to wydali biliony złotych. Koszt Zielonego Ładu po dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych od osoby. Na remonty klimatyczne, samochody elektryczne, stacje ładowania, na zamknięcie kopalni, hut, elektrowni, zniszczenie przemysłu, zniszczenie rolnictwa. My w to wkładamy po dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. W imię czego? Co dostaniemy w zamian? Ma być jeden stopień chłodniej. Ja nie chcę wydawać dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych na to, żeby za dwadzieścia lat było mi jeden stopień chłodniej. Wolę za te pieniądze kupić to gipsowe jajo do ogrodu, a nie inwestować w to, żeby było mi jeden stopień chłodniej za dwadzieścia lat. Nie chcę tego robić. Nie chcę, żeby Unia zmuszała polskich rolników do ugorowania pól, tak żeby nie mogli produkować żywności. Jaki to jest absurd. Unia zmusza rolników do tego, żeby rejestrowali kury, a w tym samym czasie sprawia, że do Europy przyjeżdżają setki tysięcy nierejestrowanych imigrantów. Oni się bardziej boją kur od imigrantów z Afryki i z Bliskiego Wschodu. Przecież to nie ma kompletnie żadnego sensu. Kury w żaden sposób nie odpowiadają za wzrost przestępczości, a imigranci tak i to jest zupełnie oczywiste.
W Szwecji w jeden rok czterysta strzelanin, sto pięćdziesiąt zamachów bombowych, dziesiątki stref no-go, gdzie nie mają wstępu policjanci, bo jest zbyt niebezpiecznie. A za dziewięćdziesiąt siedem procent tych strzelanin w Szwecji odpowiadają imigranci i dzieci imigrantów. Szwedzi dalej są spokojni, ale niestety już nie żyją w spokojnym państwie. Wielka Brytania przez ostatnie dwadzieścia lat liczba gwałtów zwiększyła się siedem razy, z dziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy gwałtów każdego roku. W Niemczech obywatele Algierii odpowiadają za osiemset razy więcej przestępstw z użyciem przemocy niż obywatele Japonii, których jest tam nawet mniej niż tych Algierczyków. To jest, znaczy więcej. Imigranci w całej Europie z-, odpowiadają za olbrzymi, drastyczny wzrost przestępczości. A co robią polskie władze? Co zrobili, jak dwa lata temu Putin rozpoczął wojnę hybrydową z Polską na granicy z Białorusią i zaczął tam sprowadzać migrantów z Azji, z Bliskiego Wschodu, po to, żeby szturmowali polską granicę, po to, żeby zająć tam wojsko polskie. Co robi Tusk wtedy? Mówił, że to są dobrzy ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. Posłowie Platformy tam biegali na granicę, przeszkadzać straży pożarnej, pizzę im tam zamawiali tym migrantom, jedzenie w tych siatkach z Ikei tam wozili. Rafał Trzaskowski za trzysta tysięcy złotych dofinansował ten paszkwil Zielona Granica Agnieszki Holland, gdzie obrażano funkcjonariuszy Straży Granicznej, tylko dlatego, że bronili naszej granicy. Platforma, Szymon Hołownia to tych ludzi, którzy się przedarli przez granicę Białorusią nielegalnie, zapraszał do Sejmu, zdjęcia sobie z nimi robił, umieszczał w internecie, że rzekomo tu są mile widziani. Nie, nie są tu mile widziani. Nie chcemy tu nielegalnych migrantów z Azji czy z Afryki. Chcemy spokoju i bezpieczeństwa. A Platforma Obywatelska wzięła w tej udział w tej wojnie hybrydowej na granicy z Białorusią. To niestety po stronie Rosji, jak pożyteczni idioci Putina, wspierali propagandę rosyjską, atakując polską Straż Graniczną i żołnierzy Wojska Polskiego broniących naszej granicy z Białorusią. A teraz się wiele nie zmieniło, tylko wpuszczają imigrantów z drugiej granicy. Tusk toleruje to, że Niemcy podrzucają nam tysiące swoich nielegalnych imigrantów. W ogóle mu to nie przeszkadza. Otwiera też za pół miliarda złotych czterdzieści dziewięć centrów integracji cudzoziemców. A Trzaskowski mówi, że ci uchodźcy to jest dla Polski polisa ubezpieczeniowa. No od razu się czuję bezpieczniej, jak mi po ulicy będą chodzić nielegalni imigranci. Tak bezpiecznie się czuję, jakby miał rzeczywiście jakąś polisę ubezpieczeniową, jakby chciał Trzaskowski. Platforma wpuszcza nielegalnych imigrantów przez granicę z Białorusią, wpuszcza ich przez granicę z Niemcami. Jak to się nie zmieni, za jakiś czas w Polsce będzie wyglądało jak na Bliskim Wschodzie. Ale mam głębokie przekonanie, że Polacy mają olbrzymie pokłady zdrowego rozsądku i Polacy do tego nie dopuszczą. Polacy obronią swoje córki, siostry, żony, matki. Polacy nigdy nie zgodzą się na masowe migracje z Azji czy z Afryki. Nie pozwolimy na to.
I zobaczcie Państwo, że za wszystko, co się wezmą nasi politycy, to nie działa. To lądujemy w rankingach gdzieś pod sam koniec. Prąd najdroższy w Europie. Odsetki od kredytów hipotecznych najwyższe w Europie. System podatkowy sześćdziesiąte trzecie miejsce na sześćdziesiąt cztery badane państwa. Gorzej niż w Kenii, gorzej niż w Indonezji, gorzej niż w Nigerii, gorzej niż w Pakistanie. Te państwa mają mądrzejsze, prostsze podatki nawet niż Polska. Ochrona zdrowia sześćdziesiąte miejsce za Azerbejdżanem, za Libanem. Za co się biorą, to my lądujemy gdzieś na samym końcu rankingów pomiędzy jakimiś dzikimi krajami z końca świata, pomiędzy biednymi, dzikimi, zacofanymi krajami. W takich miejscach ustawiają nas nasi politycy. A Amerykanie ostatnio umieścili Polskę, oceniając rozwój tam sztucznej inteligencji pomiędzy Mongolią i Burkina Faso, koło Kirgistanu. Ja wam powiem, że ja się Amerykanom nie dziwię, bo oni nie oceniali naszych naukowców, inżynierów, programistów, oceniali naszych polityków. Patrzą na Tuska i mówią, nie, ten to koło Mongolii na pewno, koło Burkina Faso. Ja im się naprawdę nie dziwię. Przyjeżdża do Polski prezes Google'a i mu robią konferencję prasową z premierem Tuskiem, bo będzie ogłaszał wielką inwestycję w sztuczną inteligencję. No i prezes Google'a wychodzi i mówi, że wielkie Google przez pięć lat zainwestuje pięć milionów dolarów. Ile to jest pięć milionów dolarów? To jest trzydzieści toalet Trzaskowskiego. W Google więcej wydają na kawę i na papier toaletowy niż na tą wielką inwestycję. Normalnie są dziesiątki miliardów dolarów. I słucha tego premier Tusk, się cieszy jak głupi, jak mysz do sera. Przecież to jest poniżające. Jak my się dajemy traktować? A kto w Polsce jest ministrem rozwoju i technologii, co wydawałoby się, powinien zajmować takimi tematami, pilotować rozwój technologii, ściągać inwestycje tych koncernów. No tylko jest nim Krzysztof Paszyk. A wiecie, co potrafi Krzysztof Paszyk? Brawo, nic nie potrafi. Leń nie rób, polityk zawodowy. Całe życie w polityce nic nie robił. Miał jedną pracę poza polityką, raz. Był zastępcą dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Pile. No co on jest w stanie powiedzieć Amerykanom? Że jak od Poznania będą jechać na Piłę, tam jest takie skomplikowane rondo i mandat można dostać? No to jest im w stanie powiedzieć, bo na tym się zna, ale nie na sztucznej inteligencji. I to jest problem naszego państwa. Wszędzie działa tak samo jak w tym Ministerstwie Rozwoju. Na samą górę stawiają faceta, który nic nie potrafi, którego jedyną kompetencją, zaletą jest to, że ma legitymację z właściwej partii, zna kogo trzeba. Jak on nic nie potrafi, to nic nie robi. To co robi, zatrudnia swoich kolesi z partii pod sobą i ci niespodzianka robią to samo, bo też się na nic nie zna, na niczym nie znają. I w rezultacie W każdym ministerstwie, w każdej agencji, w każdej instytucji, od samego góry do samego dołu, wszędzie są ludzie, którzy nic nie potrafią. To jak tu cokolwiek ma działać dobrze? Jak mamy w tych rankingach być wyżej niż Mongolia, Bangladesz, Burkina Faso czy Indonezja? A ludzie, którzy coś potrafią, bo jest mnóstwo zdolnych, pracowitych Polaków z wiedzą, doświadczeniem, kompetencjami, mnóstwo ekspertów, specjalistów, mnóstwo ludzi, którzy mogliby coś zmienić, ale oni nie są w stanie awansować w administracji publicznej, nie są w stanie przebić się przez ten partyjny beton. To jest, proszę Państwa, nasze zadanie. To my wszyscy musimy to zrobić, bo jak my tego nie zrobimy, nikt inny za nas tego nie zrobi. To my musimy skruszyć ten partyjny beton, musimy przewietrzyć te ministerstwa, musimy wywalić stamtąd tamtych polityków, bo jak my tego nie zrobimy, to nikt inny za nas tego nie zrobi. I dalej będziemy żyli w tym bagnie, w tym dziadowskim państwie, z kartonu łączonego na trytytki i nic się więcej nie zmieni. A najwyższy czas, żeby wreszcie w Polsce coś się zmieniło. W końcu musimy coś zmienić i my to zmienimy. Bo Polacy naprawdę zasługują na więcej niż Bangladesz, więcej niż Indonezja, więcej niż Nigeria, więcej niż Burkina Faso. Polacy zasługują na to, żeby wreszcie coś się zmieniło. Polacy zasługują na zupełnie innych polityków. Polacy zasługują na niskie i proste podatki. Jak zostanę prezydentem, zawetuję każdą ustawę, która podnosi albo komplikuje podatki. Żadnego podatku więcej, nic im nie dam. I zniosę też podatek od emerytów, bo to jest skandal. Człowiek całe życie ciężko pracuje, odkłada te składki na emeryturę. Kiedy już chce swoje odłożone pieniądze z powrotem, wtedy wchodzi państwo, mówi, że nie, że nie da, że najpierw podatek od raz już zarobionych i odłożonych pieniędzy. To jest skandal i z tym należy skończyć. I tu mam prośbę do państwa, bo widzę wiele młodych twarzy, a często słyszę, panie Sławku, jak można pomóc. Tu mi możecie pomóc. Zadzwońcie do swoich dziadków, zadzwońcie do swoich babć i przekonajcie ich do tego, żeby zagłosowali na mnie, że więcej będą wtedy dostawać na emeryturze, że zniosę ten podatek, będą mieli wyższe emerytury. Ja nie mam kontaktu z waszymi dziadkami. W telewizji im tego nie powiedzą. To wy macie ten kontakt i to wy im możecie powiedzieć, to wy ich możecie przekonać. Niech to będzie wasz udział w tej kampanii. Bardzo wam z góry za to dziękuję. Polacy zasługują na tańszą energię. Doprowadzę do odrzucenia Zielonego Ładu. Spadną rachunki za prąd, za ogrzewanie, spadną koszty produkcji. Uratujemy polski przemysł i polskie rolnictwo. Polacy zasługują na bezpieczeństwo. Uszczelnię granice, nie zgodzę się na masowe migracje. Jeżeli jeszcze raz przyjedzie tu jakiś niemiecki radiowóz, ten radiowóz zarekwirujemy, policjantów aresztujemy, a migrantów odeślemy, bo to ich migranci, ich problem, a nie nasz.
Nie pozwolę na wysłanie wojska polskiego na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie trafi na Ukrainę. Żaden polski żołnierz nie zginie za Donbas albo Krym. Nie pozwolę na to. Polacy zasługują na prezydenta, który będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne. Jak zostanę prezydentem, to oni wszyscy, Niemcy, Ukraińcy w Polsce, będą się dostosowywali do polskiego prawa, polskiej kultury, polskich interesów i do polskiego języka. Bo tu jest Polska, to my tu jesteśmy u siebie i to oni mają się dostosować do nas, a nie my do nich. Marzy mi się, proszę Państwa, silna, dumna, bogata i bezpieczna Polska. Chciałem Polski silnej, poważnego państwa, które zajmuje się niewieloma obszarami naszego życia, ale zajmuje się tym dobrze, zajmuje się tym na poważnie. Chciałem Polski dumnej, suwerennej, która sama podejmuje decyzje i nie pyta się ciągle o zgodę Brukseli, Berlina czy też Waszyngtonu. Chciałbym Polski dumnej z naszej pięknej historii, ale Polski dumnej, zamieszkałej przez dumnych i wolnych Polaków, przez ludzi, którzy sami decydują, jak chcą żyć, jak chcą wychować swoje dzieci, czego chcą je uczyć, na co chcą wydawać swoje ciężko zarobione pieniądze. Bo to jest nasze życie, mamy tylko jedno życie i mamy prawo przeżyć je po swojemu, tak jak my chcemy, a nie jak wymyślili sobie jacyś politycy. Chciałem Polski bogatej, Polski bogatej bogactwem Polaków, z gospodarką opartą o polskie przedsiębiorstwa, z niskimi, prostymi podatkami, przyjaznymi przepisami i Polski bezpiecznej, ze szczelnymi granicami i bezpiecznymi ulicami. Taka Polska mi się marzy. Silna, dumna, bogata i bezpieczna. I mam wielką nadzieję i z każdym kolejnym tygodniem coraz większą wiarę, że zaraz w Polsce coś się zmieni, że my to zmienimy, że zbudujemy taką Polskę i będziemy w niej żyli sami z naszymi rodzinami, wnukami czy też dziećmi. I wierzę, że to się wydarzy już niedługo i mam nadzieję, że Państwo również chcecie takiej Polski.
No ja głosuję na Nawrockiego mimo wszystko, ale jeżeli przejdzie do drugiej tury, to ma mój głos.
Okej. Chcemy w tej Polsce żyć, tej wolnej, demokratycznej, bez żadnych takich nakazów, przykazów, dziwnych jakichś europejskich. To, co tutaj też mówił o Polskim Ładzie, no to, to, to jak najbardziej tutaj o, ja się przychylam. Generalnie, no, jego wypowiedź mi się bardzo podobała.
Dużo prawdy powiedział tutaj, zwłaszcza, zwłaszcza o tych jajach. Za kupę pieniędzy, co wyrzucili, nie, w błoto praktycznie. Zresztą myślę, że to w całej Polsce teraz w dużej mierze są pieniądze marnotrawione. W Wągrowcu zresztą też, nie, jakby nie patrzeć.
No i cieszy to, że jest młodzież, tak? I że właśnie jest w końcu osoba, która dociera do tej młodzieży e, tymi, tymi słowami pokrzepiającymi też właśnie, że gdy wygra te wybory, no to spróbuje zmienić tą, tą, tą Polskę naszą.